Zdarzyło się wam może pracować albo żyć z psychopatą? No to ta rozmowa, myślę, że powinna was zainteresować.
Razem z nami dziennikarka Żaneta, Żaneta Gotowalska-Wróblewska. E, oprócz tego, że jesteś dziennikarką, jesteś socjolożką, jesteś autorką tej książki. E, Jak się nie dać psychopacie, poznaj jego metody. Bardzo serdecznie tę książkę wszystkim polecamy. Jest razem z nami także pan profesor Piotr Gałecki, psychiatra, krajowy konsultant do spraw psychiatrii, w dziedzinie psychiatrii, chyba tak właściwie powinienem powiedzieć. Dzień dobry, witam was serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie profesorze, czy da się psychopatę rozpoznać na ulicy, idąc Marszałkowską?
Raczej się nie da rozpoznać psychopaty idąc na ulicy. Tym bardziej nawet jest to jakby trudniejsze niż rozpoznać zwykłego człowieka, można powiedzieć, ponieważ psychopaci fantastycznie umieją się przystosować, fantastycznie czytają emocje innej osoby, znacząco lepiej niż osoba, która nie jest psychopatą. I mało tego, te emocje, które odczytują, one są rejestrowane w mózgu psychopatów w trochę innym miejscu, w tym miejscu, w którym inni ludzie dokonują obliczeń matematycznych. Dlatego psychopaci nie denerwują się, lepiej się koncentrują, emocje nie przeszkadzają im w pracy, więc potrafią się wtopić w tłum jak nikt inny.
Żaneto, z badań wynika, że siedem procent populacji to psychopaci. No to naprawdę jest nas, jest tutaj wśród nas dużo takich osób. Czyli mamy szansę się na nich natknąć. W jakich zawodach można ich spotkać najczęściej?
Niestety mamy szansę i to ogromną szansę, żeby natknąć się na takiego psychopatę. Możemy ich spotkać w szpitalu, bo mogą być to chirurdzy. Możemy spotkać ich, kiedy potrzebujemy pomocy prawnej, bo mogą być to prawnicy, adwokaci. Możemy spotkać ich wśród polityków, ale możemy też ich spotkać na przykład na open space. To nie muszą być jakieś bardzo wyszukane zawody, to muszą, mogą być jacyś przedstawiciele w pracy w korporacji. To są osoby, które po prostu są idealnymi wręcz pracownikami. Oni wykonują zadania powierzone przez ich przełożonych i wykonują je w sposób perfekcyjny. Robią świetne wyniki, potrafią zarządzać w taki sposób zespołem, że ten zespół wykonuje za nich te najcięższe prace, na przykład doprowadza do zwolnienia kogokolwiek, bo oni w taki sposób swoją charyzmą, swoim czarem, który rozsiewają, potrafią zarządzać tymi ludźmi i tak naprawdę umywają ręce od tych najcięższych, najtrudniejszych i najbardziej przykrych zadań.
No właśnie o tym, jakim szefem jest psychopata, albo czy łatwo trafić na psychopatę w swojej firmie, za chwilkę porozmawiamy, ale Żaneta, we wstępie tej książki piszesz o tym, co ja wczoraj zrobiłem, przygotowując się do tej rozmowy.
Mhm.
Czyli psychopata. Otworzyłem platformę streamingową, wpisałem psychopata. Jakie filmy mi wyskoczyły? O mordercach.
No najczęściej o mordercach, dokładnie.
Czy każdy psychopata jest mordercą? Może brzmi naiwnie to pytanie, ale w popkulturze czy w szeroko rozumianej kulturze mamy, panie profesorze, taki obraz psychopaty.
Tak, bo faktycznie on, nie można powiedzieć, że jest nieprawdziwy, dlatego że psychopaci wykorzystują bardzo proste sposoby agresji, wręcz można powiedzieć prymitywne.
Wynika to trochę z konstruktu psychologicznego psychopaty, ale tak faktycznie jest. Ale niekoniecznie, bo można być, gdybyśmy porównali to do pewnej skali, że tutaj mamy psychopatę takiego prawdziwego, który jest seryjnym mordercą, a tutaj mamy osobę, która nie ma zero cechy psychopatii. To możemy być na tym suwaku w każdym punkcie. I od pewnego momentu zaczyna się ten psychopata i ten psychopata może być takim miękkim psychopatą, który ma tylko kilka cech psychopaty, ale są y, bardzo nasilone. I wtedy taki psychopata y, nie zabija nikogo i nie morduje, ale na przykład fantastycznie manipuluje, kłamie, zrzuca na kogoś winę. Aczkolwiek jeśli przekracza już pewną granicę, to niestety często wpada tą swoją pułapkę psychopatii i y, można powiedzieć, że psychopata y, y, potrafi, y, dobrze się czuje tylko w bardzo silnych emocjach. Czyli w, y, gdybyśmy to porównali na przykład do poczucia temperatury, to psychopata czuje temperaturę emocji, kiedy jest mniej niż minus dwadzieścia i więcej niż plus czterdzieści. Wszystko, co jest, wszystko, co jest
Wszystkiego pośrodku nie odczuwa.
Wszystkie skrajności.
pomiędzy, jest pośrodku. Dlatego poszukuje tej podniety albo z tej, albo z tej strony.
No to taki szef, który nie czuje w ogóle takiego zakresu temperatur, to w ogóle jest nieczuły na nasze problemy pracowników, tak? Możemy do niego przychodzić, błagać go, pokazywać, że nam jest źle, a on i tak nic?
Niekoniecznie, niekoniecznie. Niekoniecznie. On je fantastycznie rozpoznaje. On je rozpoznaje lepiej niż osoby, które nie mają cechy psychopatii, ale je wykorzystuje do manipulacji.
Ale wykorzystuje, prawda?
Z zimną krwią.
Właśnie.
Z zimną krwią. Jeżeli zwierzamy się psychopacie, to powierzamy mu swoje naj, jakby najważniejsze tajemnice czy rzeczy, ale on to wykorzystuje. On tego nie współczuje w sposób taki jak my. On po prostu przestawia pionek w inne miejsce.
Żaneta, przytakiwałaś.
Wow.
E, tak, przytakiwałam, bo psychopaci są z reguły bardzo inteligentni. I to, że oni nie mają rozszerzonej tej empatii, nie mają takiego współodczuwania jak normalni w dużym cudzysłowie ludzie, to nie znaczy, że oni tych emocji nie potrafią odczytywać. Oni są świetnymi obserwatorami i wiedzą na przykład, jak powszechnie w społeczeństwie należy zachować się w różnych sytuacjach. Na przykład w pracy będą wiedzieli, jak zareagować, kiedy pracownik się popłakał. Oni będą wiedzieli, że tak się reaguje, kiedy ktoś jest wzruszony, kiedy ktoś jest wzburzony. Tak samo na pogrzebie będą w stanie popłakać się, mimo że tych emocji nie będą odczuwać, bo będą widzieli, że inni tak się zachowują.
Ale wiesz, my tutaj mamy, Żaneta, wypisane cechy lidera. Jakie cechy powinien mieć dobry lider?
Mhm.
To, to, o czym ty opowiadasz, opisując takiego psychopatę w pracy, to mi się pokrywa.
Tak, no bo to jest właśnie, właśnie tak to działa i to jest trochę niepokojące, że z jednej strony mamy te cechy psychopatyczne, które gdzieś tam cały czas, jak tutaj e, mój przedmówca wspomniał, są niepokojące i mogą doprowadzić do różnego rodzaju patologii, a z drugiej strony H R-owcy zatrudniający różne osoby mogą wyszukiwać tych cech i to nie jest tak, bo chciałabym uspokoić naszych widzów, że to nie jest tak, że szukają typowo psychopaty. To nie jest ich cel sam w sobie, ale te cechy się pokrywają i niestety to są bardzo dobrzy pracownicy.
No dobrze, no to jak ludzie z H R-u, y, czy są szkoleni i czy wiedzą, żeby unikać psychopaty, a może mimo wszystko psychopata jest cenny dla firmy?
Psychopata może być cennym pracownikiem, aczkolwiek wtedy, kiedy pracuje bardzo krótko, jest wykorzystywany do pewnego trudnego zadania, to może.
Mhm.
Chociaż pewnie można by mieć inne zdanie. Natomiast raczej jest tak, że psychopata potrafi przechytrzyć H R-owca. Potrafi bardzo szybko rozpoznać po tym, kiedy się uśmiecha, jak się porusza, czy jest zdenerwowany, jak często mruga oczami. Bardzo łatwo wyczuć po tym, jak się ubiera, w jakim jest wieku, co będzie lubił, co będzie chciał usłyszeć. I osoba z cechami psychopatii będzie wiedziała intuicyjnie, jak to zrobić, żeby ją przekonać do siebie.
Mhm.
Dlatego bardzo łatwo takie osoby przechodzą rozmowy kwalifikacyjne. Do pewnego momentu dość szybko pną się po szczebelkach kariery, jednak w momencie, kiedy przychodzi y, bycie prawdziwym liderem, podejmowanie decyzji i praca w grupie z ludźmi, to jednak tego nie potrafi zrobić, bo te instynkty powodują, że on niszczy to, co tak naprawdę najbardziej y, kocha.
A.
Dlatego tak bardzo często związek y, z osobą, która ma cechy psychopatyczne, no tak źle się odbija na partnerze, partnerce czy rodzinie, prawda?
Właśnie, bo najwięcej cierpi ta osoba, która jest najbliżej. My jako pracownicy możemy wrócić do domu i tam e, odbudować swoje siły. Gorzej jest, jeżeli psychopata wraca do domu i musisz z nim żyć przez lata, nie zdając sobie sprawy, pod jakim przemożnym wpływem jego się znajdujesz. O tym też jest ta książka e, i myślę, że to jest też ważna wskazówka dla najczęściej kobiet, które nie mogą się wyzwolić.
Tak, to jest najczęściej wskazówka dla kobiet, że bardzo przykre są wnioski generalnie płynące z tego, do czego doszliśmy z profesorem Danielem Boduszkiem w naszej książce, bo w momencie, kiedy dowiadujemy się, że żyliśmy z psychopatą, to już jest trochę za późno. On wtedy pozwala nam dostrzec, że zdjął te maski, pozwala nam dostrzec, jaką naprawdę jest osobą i ten cały czar, który roztaczał wcześniej, pryska i jedyną opcją jest ucieczka niestety.
Pani redaktor, panie profesorze, bardzo dziękujemy. Jeszcze raz odsyłamy, jeżeli czujecie głód po tej rozmowie, odsyłamy was do książki napisano, napisanej przez Żanetę i pana profesora Boduszka.
Dziękuję bardzo.
Miłego dnia, wszystkiego dobrego.